Aloha mama! Ciąża to absolutnie magiczny czas w naszym życiu. Nasze ciało zmienia się z dnia na dzień, z tygodnia na tydzień, a my musimy nauczyć się funkcjonować z tym zmieniającym się ciałem i w dodatku jeszcze myśleć za dwoje, za siebie i rozwijające się w nas dziecko. Z myślą o takich kobietach jak ty i ja <laughs> obecnie przygotowałam kurs jogi w ciąży, który pomoże nam kompleksowo podejść do naszego zmieniającego się ciała, wesprzeć je w ciągu tych magicznych dziewięciu miesięcy i zabrać <laughs> dolegliwości, które mogą w tym czasie nam doskwierać i dokuczać. Kurs składa się z aż siedmiu sekwencji jogi o różnej długości. Jest specjalna sekwencja na nogi, która ma nas wzmocnić, ustabilizować. Jest specjalna sekwencja zaprojektowana z myślą o naszych biodrach, które stoją przed <laughs> bardzo dużym wyzwaniem. Mam oczywiście na myśli poród. Jest sekwencja zaprojektowana z myślą o naszej górze ciała, naszych barkach i kręgosłupie piersiowym, który w związku z rozrastającym się biustem również <laughs> jest narażony na pewne obciążenia. Zaprojektowałam też sekwencję, która ma być dla nas taką sekwencją na rozruszanie, na wzmocnienie całego ciała, również obręczy barkowej. Te ręce będą nam potrzebne. I w kursie znajdziesz również takie trzy wyjątkowe sekwencje, mianowicie jogę regeneracyjną, którą możesz zrobić zawsze, nawet wtedy, kiedy masz nudności, nawet wtedy, kiedy czujesz się super zmęczona. I to jest taka joga, która ma pomóc ci się rozluźnić, odprężyć i nauczyć się kierować oddech i rozluźnienie do różnych kluczowych dla nas miejsc w ciele. A dwie ostatnie sekwencje to sekwencje super krótkie, pomyślane na <laughs> ten moment albo te dni, w których nie masz czasu na pełną lekcję jogi, ale twój kręgosłup woła o emergency. Więc pierwsza z nich to jest ciążowa joga dla kręgosłupa, w której bardzo dużo jest miłych przyciągnięć i kocich ruchów. A druga z nich to jest taki ciążowy glow flow, którego celem jest to, żebyś poczuła się tu i teraz dobrze po prostu we własnym ciele i z własnym dzieckiem. Oprócz sekwencji jogi w kursie znajdziesz również dwie pranayamy, czyli ćwiczenia oddechowe. Jedna to jest pranayama równoważąca i harmonizująca, druga to jest pranayama ochładzająca na te dni, te momenty w twojej ciąży, kiedy będziesz czuła uderzenia gorąca, kiedy będziesz czuła, że, że naprawdę się <laughs> potrzebujesz schłodzić od środka. Obie są fantastyczne i obie fantastycznie sprawdzają się w mojej ciąży. W sekwencji znajdziesz również specjalne dwa wykłady. Pierwszy z nich poświęcony jest temu, jak nasze ciało zmienia się w ciąży, a drugi wykład poświęcony jest temu, jak modyfikować pozycję i na co zwracać uwagę w praktyce jogi, tak żeby była ona bezpieczna dla ciebie i twojego dziecka i jak najbardziej wspierająca dla twojego zmieniającego się i wystawionego na dużo wyzwań ciała. I ostatnim elementem tego kursu jest y, nauka oddychania w ciąży. Nauka oddychania wtedy, kiedy nasz brzuch rośnie, <laughs> kiedy robi się coraz mniej miejsca, kiedy z tygodnia na tydzień czujemy, że przydałoby się odetchnąć, a nie bardzo jest jak. I w tej samej lekcji znajdziesz również kilka wytycznych odnośnie pracy core, czyli mięśni okalających nasze dziecko, mięśni brzucha, które współpracują z dnem miednicy i z naszą przeponą oddechową. Wiemy dobrze, to jest jasne, że nie możemy robić brzuszków w ciąży, ale to nie jest tak, że nie możemy wesprzeć naszego brzucha, więc umiejętność odpowiedniego oddechu jest tutaj super kluczowa. Cały ten kurs nagrywałam w różnych momentach mojej ciąży, w drugim i trzecim trymestrze i on jest pomyślany tak, żebyś mogła praktykować dosłownie do ostatniego dnia swojej ciąży. Pamiętaj, że zawsze ostatnie słowo należy do twojego lekarza prowadzącego i do twojego fizjoterapeuty. I zachęcam cię do tego, żebyś przetestowała krótki, darmowy film ciążowy na moim YouTubie. Jest on elementem tego kursu i dopiero wtedy, kiedy poczujesz, że ja ci pasuję, że dobrze ci ze mną na macie, wtedy zastanowiła się nad tym, czy ten kurs jest dla ciebie. Jestem przekonana, że znajdziesz, czego szukasz, czyli masełka w ciele, ciepłych rąk, miękkich barków, świadomości ciała i kontaktu z twoim dzieckiem, bo przecież po to wchodzisz na matę. Czekam na ciebie na macie z sekwencjami i praktykami na każdy dzień ciąży, która mam nadzieję będzie dla ciebie wspaniałą przygodą.